Proszę bardzo.
To co już robili, to z takiej perspektywy. Co to znaczy te gazety tutaj? To po znajomości dla kogoś, czy co?
Dziękuję.
Już nie było Dalmorze, bo zlikwidowali.
Dramat jest wielki, bo w tej chwili...
Dzień dobry.
Prawie osiem A było najniższe.
Ale to jest petycja przeciwko.
No ale tu już jest
Koledzy,
Mamy tutaj apel obywatelski o to, żeby nie likwidować Dalmoru.
Gazetka Wybrzeża, proszę bardzo. Flagę nie. To jeszcze jeden
Długopis proszę sobie wziąć.
Na pamiątkę
Proszę bardzo, gazetka Wybrzeża.
Macie
Tak? Mamy apel obywatelski, żeby nie likwidować Dalmoru. Jest to polskie przedsiębiorstwo. Chodzi o to, żeby nie likwidować tego i nie wyprzedać majątku tego. Tu jest lista, zapraszam. Tu jest petycja tego apelu obywatelskiego, gdy Państwo chcieli poczytać. Chodzi o to, żeby nie likwidować Dalmoru. Zapraszamy do listy obywatelskiej.
Zapraszamy Państwa do podpisania również.
Dzień dobry. Mamy taki apel obywatelski do Państwa, żeby nie likwidować przedsiębiorstwa Dalmor. Jest tutaj lista.
I wzajemnie, i wzajemnie chcieliśmy powiedzieć.
Proszę bardzo, Proszę bardzo.
No właśnie widziałem, że tam musiałaś mnie minąć, bo widziałem cię wracając.
Ja już skończyłam.
Gazetka Wybrzeże dla pana, proszę bardzo. Dla pani również Gazetka Wybrzeża. Proszę bardzo, gazetka Wybrzeża. A macie pani, tak? Proszę dla pani gazetka Wybrzeża.
Wszystkiego nie wezmę, żeby nie było, że jestem pazerny.
Jest apel obywatelski, żeby nie likwidować przedsiębiorstwa Dalmor.
A co to da? I tak zlikwidują. Już jest i tak zlikwidowany.
Niech się chcemy temu przeciwstawić. Zbieramy od, od, od podpisy.
A jak
Trzeba, nie trzeba.
Każdy marketing, marketingowy jest dobry, ale nie,
Dzień dobry. Mamy apel obywatelski o to, żeby nie likwidować Dalmoru. Zapraszamy do podpisywania.
My społecznie jesteśmy. Bo już ktoś tutaj zadawał pytanie, czy my coś za to dostajemy.
Każdej partii. Dwadzieścia dwóch to jest banda. Dla pani proszę do Dla pana proszę bardzo.
A długopis proszę wziąć na pewno.
Może też piwo wody weźmie.
Nie, nie, no bo to...
Ale jesteśmy solidarni z innymi pracownikami.